Siema, witajcie w kolejnym odcinku Spekulacji i dzisiaj przyjrzymy się grze The Last of Us dwa. Zaczniemy od tego, że gra powoli już powstaje i potwierdzili to jej twórcy. Niestety są to na razie wczesne prace, a studio skupi się na grze dopiero gdy dokończą wszystkie dodatki do Uncharted cztery. Naughty Dog lubi także wydawać swoje większe gry co dwa lata, dlatego ja bym obstawiał, że druga część The Last of Us wyjdzie w dwa tysiące osiemnastym roku. Gra na pewno dalej będzie ekskluzywem dla PlayStation cztery oraz zapewne pojawi się także na najnowszą konsolę Sony, która ma być ulepszoną wersją czwórki. W Uncharted cztery możemy znaleźć kartkę z napisem The Last of Us American Daughters, na której namalowana jest kobieta w ciąży przypominającą Ellie i niestety więcej żadnych poszlak oraz przecieków nie znajdziemy. A to na razie wszystko w tym odcinku, gdy będzie coś jeszcze wiadomo o The Last of Us dwa, na pewno jeszcze jakiś materiał się pojawi, a się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!